Dzień dobry kochani. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na otwarcie paczki. Jest to drugie zamówienie z katalogu Oriflame numer trzynaście w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. To jest ten szałowy katalog z taką piękną okładką. No i w tym zamówieniu drugim nie ma praktycznie nic dla mnie oprócz brakującego produktu z kategorii Wellness, czyli to jest ten Wellness Pack damski. Męski pewnie gdzieś niedługo będzie dostarczony czy dostępny. No i wtedy no, jeszcze będę składać jedno zamówienie, więc mam nadzieję, że męski Wellness Pack zostanie dołączony do mojej paczki. Jeżeli nie, no to trudno, pewnie w przyszłym katalogu będzie dostępny, no ale nic. Zamówienie jest bardzo ciekawe. Powiem Wam, że chyba, nie wiem, tak zbliżają się jakieś chyba imieniny bardzo takich popularnych patronów, tak bym to, to określił. Ja może nie jestem taki najlepszy, wiecie, w tym kalendarzach, w imieninach, kiedy jest taki solenizant, kiedy inny, no pamiętam o takich głównych, ale tak szczegółowo to jakby pojęcia o tym nie mam, także słuchajcie, pomóżcie, cóż to za solenizanci, z jakiej to okazji, bo jest troszkę wód, a wiadomo, że wody toaletowe, toaletowe, perfumowane czy perfumy, no to raczej y, są wręczane jako prezenty. No i nie przedłużam. Koleżanka zamówiła sobie taki zestaw Eclat Femme Weekend, czyli woda plus balsam do ciała, znaczy krem do ciała, balsam do ciała, tak to by można nazwać. Bardzo fajnie pachnie ten zapach i w ogóle jest też dobra cena na oba produkty. Dalej, z damskich zapach, zapachów jest Be Happy Feel Good, czyli to jest taka kreacja świeża, owocowa, cytrusowa w kierunku czerwonej pomarańczy. No i to raczej już tak na lato, na taką wczesną jesień. No i tu już mamy męskie zapachy, trzy. Pierwszy to jest Eclat Homme i ten zapach miałem. On mi się bardzo podoba. To jest taka hmm, kreacja ciepła, otulająca. Tam są bardziej jakieś takie aromatyczne te zapachy. Tak bym to określił. Bardzo fajny produkt, także cieszę się, że był w zamówieniu. No i co? Taki Debonair to jest całkiem świeża woda toaletowa w, w ofercie Oriflame. Debonair pojawił się w ubiegłym roku, o ile pamiętam. I powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Ja bym tę wodę zakwalifikował na drugim lub na trzecim miejscu, jeżeli, moje, jeżeli chodzi o moje ulubione zapachy. No i nawet do nagrania tego to się po prostu też i potraktowałem też tą wodą Debon, Debonair. Oczywiście to jest dla koleżanki, pewnie jakieś ma plany prezentowe, tak? No i męska woda kolejna, jest to Dark Wood. No jest to woda, której jeszcze nie miałem, nie używałem, ale wiem, że jest bardzo ładna. To są nuty takie drzewne, więc to są zapachy już dla takiego mężczyzny, który lubi wyrafinowane zapachy. No i zapachów to tyle. No i reszta to jest pielęgnacja i kolorówka. Z kolorówki to jest dla koleżanki taki właśnie ten podwój, tusz do rzęs z podwójnym efektem, czyli jest to taka podwójna szczoteczka, jakbym, jak to tak nazwę. Taki oto kremik do rąk Soft Cares w opakowaniu sto mililitrów. I tutaj, no niestety jedno opakowanie tak się widzicie zniszczyło w, w pudełku, ale proszę bardzo, krem na dzień, krem na noc z nowej serii Optimals Hydra Radiance, czyli rozświetlający, nawilżający krem, podstawowa pielęgnacja. W tym katalogu były w takich no całkiem dobrej, dobrej cenie. No i słuchajcie, to wszystko. U mnie będzie jeszcze z Oriflame jedno zamówienie. Będzie złożone w ostatnich dniach trwania katalogu, bo tam jeszcze ludzie oglądają, medytują nad katalogami, zastanawiają się, co potrzeba, więc myślę, że spłyną te zamówienia w najbliższym czasie. No i będę miał Wam co pokazać jeszcze raz przed startem katalogu czternastego. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za uwagę i do miłego.